Cześć, Piotrek z tej strony. Zapraszam Was do wspólnej analizy wykresów i tego, co aktualnie dzieje się na walorach, na których gramy. Oczywiście zaczniemy tradycyjnie od kalendarza makro. Jak widzimy, w poniedziałek jest dzień wolny, nie ma, w większości krajów nie mamy tutaj żadnych ważnych danych makroekonomicznych. Wtorek trzynastego lutego o godzinie czternastej ważne dane z rynku amerykańskiego. Środa ósma zero zero dane z rynku brytyjskiego, szesnasta trzydzieści publikacja zapasów ropy naftowej. Czwartek piętnastego lutego zero pięćdziesiąt P K B z, z Japonii, więc tutaj walory z jenem mogą wykazać się większą zmiennością. O ósmej rano wysyp danych z rynku brytyjskiego, o czternastej trzydzieści z kolei mamy wa- bardzo ważne dane z rynku amerykańskiego. W piątek czternasta trzydzieści dane z rynku amerykańskiego. Skoro ma-, dane makroekonomiczne mamy za sobą, rzućmy może okiem na to, co dzieje się na poszczególnych parach walutowych. Oczywiście zaczniemy od euro-dolara, wykres dzienny. Jak widzimy, znajdujemy się w trendzie spadkowym na tym walorze, jednak odbiliśmy się tutaj od bardzo ważnej strefy wsparcia oporu. Jest to strefa wyznaczona w, na wykresie tygodniowym, co tylko podkreśla jej ważność. Tutaj moglibyśmy narysować flagę, ale nie lubię grania flagi, jeżeli znajduje się bezpośrednio, jeżeli flaga rysuje się tuż nad strefą wsparcia. Jeżeli prze-, ja to może skasuję tą flagę, przejdziemy na wykres czterogodzinowy i tutaj na tym wykresie widzimy, że mamy już zmianę trendu na trend, e, wzrostowy, ale tutaj bym uważał z graniem na wzrosty ze względu na to, że aktualnie jesteśmy tutaj w strefie oporu, lokalnej strefie oporu narysowanej, narysowanej na wykresie czterogodzinowym. Widzimy, że wykres już dwukrotnie nieudanie próbował wybić tą strefę. Także z graniem ja bym się tutaj troszeczkę powstrzymał. No, niech y, euro-dolar pokaże nam jednoznacznie, w którą stronę będzie podążał dalej. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o euro-dolar. Przejdźmy może na kolejną parę walutową, czyli tak zwanego K. Przełączymy na wykres dzienny i tutaj widzimy konsolidację, w której kabel od kilku tygodni się poruszał. Mamy wybicie dołem w tym tyg-, w ubiegłym tygodniu, ale niestety nie, uda, nie mamy tutaj ładnego testu od dołu, który by potwierdził nam, że mamy do czynienia z patternem numer trzy. Widzimy, że cena się wybiła, jednak bardzo szybko wróciła do konsolidacji. Na wykresie czterogodzinowym widzimy tą sytuację. Zobaczcie, cena bardzo ładnie wyszła i szybko wróciła powyżej strefy wsparcia oporu do konsolidacji. Kolejna próba wybicia i znowu szybki powrót. W tej chwili cena walczy na dolnym ograniczeniu konsolidacji. Mimo że mamy tutaj na tym wykresie czterogodzinowym trend wzrostowy, to ja bym się tutaj na razie jeszcze powstrzymywał z graniem i szukaniem okazji do wzrostów, ponieważ brakuje mi tu bardzo ładnej świecy zamkniętej w maksimum. Mam na myśli o te, tego typu świece, które by potwierdziły, że mi to, że cena wyszła, przetestowała się i chce ros-, rosnąć do góry. Dopóki nie zobaczę ładnej świecy, dynamicznej, dużej świecy zamkniętej w okolicach maksimum, na pewno nie będę szukał tutaj okazji do gry na wzrosty. Tyle jeżeli chodzi o kabla. Przejdźmy może do głównej pary walutowej z jenem, czyli U S D J P. Widzimy, jak bardzo ładnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli to jest świeca piątkowa. Na początku tygodnia rynek zrobił bardzo ładny test i zobaczcie, świeca zamknięta, bardzo ładna świeca zamknięta w maksimum. To potwierdza, że mamy do czynienia, z dużym prawdopodobieństwem do czynienia z udanym testem wybicia strefy wsparcia oporu. Tak więc jeżeli chodzi o, o tą parę walutową, to myślę, że tutaj mamy jednoznaczną sytuację. Trend wzrostowy na wykresie dziennym, trend wzrostowy na wykresie czterogodzinowym, więc szukamy okazji do wzrostów. Jedyne, co mnie niepokoi troszeczkę, to ta świeca, ponieważ no, widać, że na tej świecy nastąpiła w piątek realizacja zysków. Jak przełączymy sobie na wykres czterogodzinowy, to widzimy tutaj właśnie to, o czym mówię, czyli potencjalną realizację zysków. Zaznaczyłem tutaj taką konsolidację. Jeżeli się z niej wybijemy, myślę, że droga do podążania na północ będzie otwarta, ale tak jak mówię, poczekajmy na to, co zrobi wykres na początku tygodnia. Tyle jeżeli chodzi o jena. Kolejną parę walutową, na którą chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę, to U S D C A D. Na wykresie dziennym mamy tutaj widoczny trend wzrostowy, ale zwróćmy też uwagę, jak wielkie problemy ma walor z, z jednoznaczną deklaracją, w którą stronę chce iść. Zobaczcie, wybicie strefy, cofnięcie, kolejne wybicie, mocniejsze cofnięcie w dół, mocniejsze wybicie do góry, znowu cofnięcie. Nie jest to, to, to jednoznaczna sytuacja. Tutaj można by próbować narysować sobie linie ograniczające tą strefę. Jak widzimy, no nie wygląda to, to, jak to się mówi, różowo. Na H cztery zobaczcie, jak, jak walor walczy. Mieliśmy tu bardzo ładne podbicie, wybicie strefy. Zobaczcie, powrót. Nie było ładnego, udanego testu i dużej, dużej jazdy do góry. Widzimy tutaj, że walor męczy się na tym, na tym wsparciu i oporze. Poczekajmy z grą na to, co rynek zrobi. Niech nam walor pokaże dokładnie, jednoznacznie, w którą stronę będzie podążał. Rzućmy teraz okiem może na U S D C H F. To jest ostatnia para walutowa, którą chciałbym tutaj poruszyć i zobaczcie. Na wykresie dziennym mamy trend wzrostowy. Widzimy tutaj, że wybicie strefy oporu, cofnięcie się, test, ładną świecę potwierdzającą Udany test, jednak to, co mnie troszeczkę niepokoi, to dwie świece z czwartku i piątek. Nie, nie, nie mają one takiej ładnej dynamiki, nie wyglądają tak jednoznacznie jak ta świeca tutaj ze środy. Dokładnie to zobaczymy, jak to wygląda sytuacja na wykresie czterogodzinowym. Zobaczcie, jazda do góry bardzo ładna, test, znowu bardzo ładna jazda i tutaj ostatnie dni to zobaczcie, konsolidacja. Jest to wykres czterogodzinowy, wprawdzie mamy tutaj wyraźnie trend wzrostowy, jednak, jednak w tej chwili ma, widzimy, że ma, mieliśmy nieudaną kolejną próbę wybicia się powyżej tej strefy. Z grą poczekajmy. Wybije się do góry, szuk-, będziemy szukać okazji do wzrostów zgodnie z trendem na wykresie czterogodzinowym, jak również zgodnie z trendem na wykresie dziennym. To tyle, jeżeli chodzi o podstawowe pary walutowe, na których gramy. Rzućmy może okiem na dwa indeksy, które nas interesują. Na wykresie dziennym widzimy, ca-, cały czas mamy do czynienia z trendem wzrostowym. Nie mamy w tym rejonie zygzaka spadkowego, ale to, to, to co się rzuca w oczy, to fakt, że jak duże problemy ma DAX z jednoznacznym wybiciem się powyżej tej strefy konsolidacji. Zobaczcie, zbliżyliśmy się, odbili. Bardzo ładna świeca. Znowu cofnięcie. Bardzo ładna świeca robiąca nowe szczyty. Za chwilę mamy zamknięcie nisko kolejn-, kolejną świecą. E, to tylko obrazuje to, jak duże problemy ma DAX, e, ze wz-, z, z kontynuacją wzrostów. To zresztą zobaczcie, widzimy bardzo wyraźnie tutaj na wykresie czterogodzinowym. Moglibyśmy tutaj narysować kolejną strefę konsolidacji i zobaczcie, może nie tak, a bardziej w ten sposób. Zobaczcie, wybicie, bardzo ładna, dynamiczna świeca, co z tego, jak po zanotowaniu historycznych szczytów bardzo szybko żeśmy spadli. Kolejna próba, cofnięcie. Jazda w dół, kolejna świeca, y, która no, pokazuje nam potencjalną siłę i chęć do wzrostów. Nie jest to jednoznaczna sytuacja, tak jak mówię, poczekajmy na to, co zrobi DAX, ponieważ no, nie mamy tutaj jednoznacznej sytuacji. Dużo ład-, dużo lepiej i ładniej wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o indeksy, wygląda sytuacja na S P pięćset, ponieważ zobaczcie, od dłuższego, dłuższego czasu mamy do czynienia z trendem wzrostowym. Cały czas mamy zygzaki wzrostowe. Nie mieliśmy tu po drodze zygzaka spadkowego. Jesteśmy w bardzo silnym trendzie wzrostowym na S P pięćset, więc, e, tylko i wyłącznie wzrosty. Szukanie okazji na wzrosty. Zobaczcie, na wykresie H cztery również. Tu mieliśmy Zrzucenie ceny, po chwili zmianę trendu na wzrostowy. Zobaczcie, mamy tu pierwszy zygzak, po którym mamy jazdę do góry. Cofnięcie, znowu jazda do góry. Tu moglibyśmy na powiedzieć, że mamy zmianę trendu na spadkowy, ale zobaczcie, jak gwałtownie walor został wyciągnięty do góry. I znowu trend wzrostowy, trend wzrostowy, zygzaki wzrostowe. Jedyne, co troszeczkę może niepokoić, to, to te cienie, ale na razie tutaj nie widać jednoznacznych oznak na to, żeby ten walor chciał spadać. Dobrze, indeksy mamy za sobą, zostało nam jeszcze złoto i ropa. Jeżeli chodzi o, o złoto, to widzimy tutaj, że w, ciąg-, w dalszym ciągu męczymy się z tą strefą konsolidacji od wielu, wielu tygodni. Złoto, wprawdzie, zobaczcie, tu mamy, mieliśmy yy, trend spadkowy, trend spadkowy, tu już mamy zygzaczek wzrostowy, zrzucenie, znowu troszeczkę do góry, znowu na dół. Niestety złoto tutaj nie jest jednoznacznie, nie chce nam powiedzieć, w którą stronę będzie szło. Mamy od dłuższego czasu konsolidację. Podejrzewam, że to jest związane z oczekiwaniem na tutaj publikację stóp procentowych i na to, co zrobi Fed w najbliższych miesiącach. Na wykresie czterogodzinowym również mamy tutaj do czynienia z, ze, zmienny, ze, z nieustanną zmianą trendu. Zobaczcie. Zygzaki spadkowe, zygzaki wzrostowe, znowu mamy zygzak spadkowy. Cały czas tutaj złoto walczy i niestety nie jest w stanie nam pokazać, w którą stronę chce iść, nie chce się jednoznacznie zdeklarować. Jeżeli chodzi o ropę, to tutaj jest troszeczkę ładniejsza sytuacja. Zobaczcie, mamy drugą próbę wybicia się z dłuższej konsolidacji górą. Ta próba była nieudana, rynek wrócił. Mamy bardzo ładną świecę wybijającą. Świecę piątkowa, jest to świeca troszeczkę mówiąca o potencjalnej realizacji zysku. Tutaj jeszcze brakuje mi tylko ładnego testu od góry i kolejnej świecy zamkniętej w okolicach maksimum, która by potwierdziła udany test na ropie. Tu mieliśmy, mieliśmy, zobaczcie, troszeczkę zrzut, nie było to, to mogący być pierwszym testem, podbicie do góry, znowu ładna świeca, tak jakby testująca. Czekam tutaj na narysowanie się świecy wzrostowej zamkniętej w okolicach maksimum. Jak to zobaczę, będę szukał okazji do zagrania na wzrosty, jeżeli chodzi o ropę. Dobrze, omówiliśmy główne walory, na których gramy, także dziękuję Wam za uwagę i życzę, życzę samych udanych trade'ów. Cześć!